Przypał, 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 przypał.
Jesteś debilem.
Przyholowałem. Przyholowałem!
A co, masz skrzydło? Masz skrzydło. Nie masz.
Mam, ale <laughs> ciężko to nazwać przyczepnością. Uznałem, a co tam ostatnie?
3 minuty, 3 sekundy ma do ciebie Bottas.
To pojadę ultra szybkim okrążeniem. Ultra szybko tutaj skończyłem w ścianie. Dobra, najważniejsze będzie to ostatni zakręt jakoś przejechać. Nie dać mu DRS-u. Coś mi odpadło.
2,5 sekundy ma do ciebie.
Coś mi odpadło.
Skrzydło.
Nie mam nic.
<gasps> Nie. Zmalizowałem grę niechcący.
Nie mam skrzydła, nie mam skrzydła.
Grę niechcący zmalizowałem. 3 sekundy ma.
Co się z nim stało? Czemu ma nagle 6 sekund do mnie?
No jest na tym, nie wiem.
Co się stało z Valtterim Bottasem?
No mówię, grę niechcący zmalizowałem, kurwa.
I zabiłeś Bottasa!
Możliwe. <laughs>